na tym gazie.
Panie ministrze, ale no były pieniądze i mogły być na odnawialne źródła energii, no i też
Więc Pani redaktor.
Kto wytwarza więcej mocy z O Z E, pani zdaniem? Polska czy Niemcy? A.
yy, Niemcy.
Brawo. A dlaczego w takim razie Niemcy, skoro mają tak dużo wytwarzanej energii z O Z E, boją się, czy będą w stanie ogrzać swoje domy na zimę? A wie pani dlaczego?
No dlaczego?
Dlatego, że chodzi tutaj o stabilne źródła energii. Dlatego inwestowanie w niestabilne źródła energii, które są bardzo przyszłościowe, może w przyszłości będą baterie takie, proszę bardzo, może w przyszłości będą baterie takie, które zapewnią przetrzymywanie energii wytworzonej z O Z E na dłuższy okres czasu. Ale póki ich nie ma, a póki co ich nie ma, to kluczowe są stabilne źródła energii. I proszę sobie wyobrazić, że stabilnym źródłem energii jest właśnie węgiel, a nie O Z E. Dlatego nigdy pani nie może porównać wytworzenia energii z O Z E do, do węgla, póki, póki węgiel jest stabilnym źródłem energii, a O Z E nie jest stabilnym źródłem energii. I mówię o tym też w takim kontekście, że jak ogląda się państwa stację, to ma się wrażenie, że jest jeden pozytywny bohater, jeden negatywny bohater. Jeden pozytywny bohater to jest Unia Europejska, która zawsze chce tylko dobrze, zawsze miała rację i Polska, ten polski rząd, który jest zawsze zły, zawsze się... Proszę państwa, a jak to się stało, że na przykład całkiem niedawno Unia Europejska wymusiła, Niemcy używając instytucji unijnych, wymusiły na Litwie, żeby przepuszczali towary do Kaliningradu w interesie czyim? To w interesie czyim? Czyim? Unii Europejskiej czy Rosji? Oczywiście, że w interesie Rosji. Ale tam jest u was zawsze Unia Europejska jest pozytywnym bohaterem, a nie Polska. I nie miejmy żadnych złudzeń. Gdyby Polska znalazła się w takiej samej sytuacji jak Ukraina, moim zdaniem byłaby potraktowana dokładnie tak samo, jak dzisiaj jest traktowana Ukraina, gdzie, tą, gdzie po tą broń Ukraińcy dalej wyglądają i dalej się nie mogą doczekać, bo Niemcy zawsze mają jakieś wytłumaczenie. Trzeba to rozumieć, trzeba rozumieć te mechanizmy, a nie Polakom wmawiać każdego dnia, prawda, całą dobę, że Unia Europejska jest tylko, rozdaje te pieniądze i tylko czeka, tylko ten polski rząd, no niestety jest taki, że do niczego się nie nadaje. No niestety rzeczywistość, jak widać na przykładzie O Z E, jest dużo bardziej skomplikowana.